W dobie rewolucji przemysłu cztery zero zabezpieczenie infrastruktury krytycznej przed atakami hakerskimi staje się coraz bardziej istotne dla bezpieczeństwa nas wszystkich. Dlatego w biurze E Y w Warszawie funkcjonuje Centrum Kompetencji z zakresu bezpieczeństwa automatyki przemysłowej oraz internetu rzeczy na region E M E A, czyli około stu krajów z Europy, Azji oraz Afryki. Jesteśmy jednym z najbardziej doświadczonych zespołów na świecie w tej dziedzinie. Funkcjonujemy od ponad dwunastu lat. W tym czasie zrealizowaliśmy około pięciuset projektów dla klientów z sektora ropy i gazu, energii elektrycznej, transportu oraz logistyki. Świadczymy wsparcie dla klientów w ciągu całego cyklu życia programu bezpieczeństwa automatyki przemysłowej, od przeglądów bezpieczeństwa w zakresie technicznym i organizacyjnym, projektowania oraz wdrażania rozwiązań bezpieczeństwa, aż po ciągłe wsparcie w zakresie procesów bezpieczeństwa klienta. Istotnym elementem naszego Centrum Kompetencji jest Laboratorium Bezpieczeństwa O T I O T, które pozwala nam w sposób efektywny wybierać najlepsze możliwe rozwiązania z zakresu bezpieczeństwa dla naszych klientów.